Córka Kanana, swego czasu lidera światowego rankingu, dzisiaj na miejscu 12.
Który jedzie Piotrek?
Kanan poprzez Voltera reprezentuje ród ogiera Furioso, natomiast matka Liryki Liberia to córka ogiera holsztyńskiego Livello. Ogier ten startował na poziomie międzynarodowego Grand Prix w ekipie irlandzkiej. Cameron Hanley dosiadał tego ogiera. W tej chwili w ofercie ogierów Związku Holsztyńskiego.
Ale mi tak ogólnie szczerze to się nie podobają Wigry, naprawdę.
Który ty jedziesz?
Po Limbusie był chyba też najsłynniejszy koń startujący w barwach stadniny nad Wigrami, dosiadany przez Krzysztofa Praska, Love Supreme.
Bardzo mało. 13? Aha. Dobra. No. Co? 16.
Ale tam
Ja się wstałem do tego teraz. Na parkurze, wie pan, ja byłem wczoraj, to miałem.